Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Rzecz naprawdę fajna. Odezwał się do mnie jeden z widzów, Darek, i napisał, że robię super rzeczy na YouTubie, że ogląda i że ogólnie lubi i czy nie chciałbym pokazać zbioru jego archiwalnych katalogów. No i podesłał mi taką kupkę katalogów i one są datowane od roku 1995 do 2015. No i chyba dzisiejszy odcinek będzie inauguracją takiej katalogowej retroserii. I na początek katalog numer 1, czyli rok 1995. A co mamy na okładce? No przede wszystkim przez to okienko możemy sobie podejrzeć serię Aquazone. Ja z tej serii miałem jakieś zestawy z Aqua Sharks, z Aquazone'ami miałem, znaczy z Aquanautami właściwie tam były dwie frakcje, Aquanauci i Aqua Sharks. Oni byli przeciwnikami, no i z założenia Aquanauci mieli być tymi dobrymi, a Aqua Sharks tymi złymi, ale Aqua Sharks bardziej mnie pociągali, bo mieli takie fantastyczne pojazdy, które nawiązywały do rekinów, mieli świetne nadruki na szybkach i ogólnie rzecz biorąc te pojazdy były naprawdę super. No ale z kolei Aquanauci mieli fantastyczną bazę podwodną i pamiętam, że mój kolega miał ten zestaw i spędziliśmy naprawdę całą masę czasu bawiąc się tą bazą i tam przekładaliśmy kryształy, tam były te magnetyczne podajniki i tak dalej, naprawdę wyglądało to świetnie. No to oprócz tego jeszcze będziemy mogli sobie poglądać zestawy z Castle, są tutaj też piraci i wydaje mi się, że razem przeżyjemy naprawdę fajną retro przygodę, więc podziękujcie wszyscy Darkowi, bo ja mu jestem wdzięczny niesamowicie. Pora w takim razie otworzyć ten katalog i przenieść się do roku 95. No i jeśli chodzi o zawartość, to tutaj ja się zawsze zastanawiałem, o co chodziło, dlaczego oni mieli takie pomarańczowe twarze, zupełnie jak dzieciak z opakowania <laughs> Kinder Czekolady, bo i dzieci, i dorośli mieli takie pomarańczowe twarze. Ale te duplo dla najmłodszych bardziej kojarzyły mi się z zabawkami Fisher Price niż z klockami, więc w ogóle tutaj, szczerze mówiąc, nawet gdzieś tam tego bardziej nie zgłębiam. Ale tutaj już są duplaki dla nieco większych dzieciaków do 5 roku życia. No i zobaczcie, jak to wyglądało. Były płytki, były też takie jakieś większe zestawy. Wyglądało to całkiem spoko i na przykład ten stół konstruktora był bardzo fajny i szkoda, że w tym momencie czegoś takiego oficjalnie tak w katalogu nie mamy. Tutaj jeśli chodzi o te zestawy ze zwierzakami, to szczerze mówiąc one są podobne do tych współczesnych. Tutaj nie widać jakiejś wielkiej ewolucji. Mieliśmy gotowe odlewy zwierząt, mieliśmy też duże klocki, które tworzyły teren i tak szczerze mówiąc wygląda to podobnie do tych współczesnych zestawów ze zwierzakami. Tak samo jeśli pooglądamy sobie te zestawy duplo z miasta, bo mamy tu jakąś farmę, szpital i tak dalej, więc rzeczywiście jest to podobne do tego, co dzisiaj możemy też w zestawach z tej serii znaleźć. Tutaj zresztą jest podobnie, ale na pewno ewolucję będziecie mogli dostrzec później, kiedy już przejdziemy do zestawów LEGO System. Tu jesteśmy jeszcze w takim punkcie pośrednim, bo to już jest duplo 2 do 6 lat. Teraz już czegoś takiego nie ma, no bo wiecie, że LEGO ma te zestawy 4+, choć i nawet regularne zestawy z LEGO City są od 5 roku życia. Niektóre, co prawda, prostsze w konstrukcji, no ale zaraz tam będziemy mogli dotrzeć. W ogóle bardzo dużo duplo tutaj było. Ja już jestem na 16 i 17 stronie, a nadal jesteśmy na duplo i to jest lwia część tego katalogu. To było bardzo fajne Duplo Tulo, gdzie mieliśmy opcję konstruowania różnych pojazdów przy użyciu takich, wiecie, różnej maści śrubokrętów. I zobaczcie, tutaj to jest objaśnione, jak to wyglądało. Mieliśmy klucz, mieliśmy śrubokręt, można było to wszystko sobie skręcać i łączyć i dzięki temu mogliśmy tworzyć takie naprawdę wypasione konstrukcje. Super szkoda, że czegoś takiego nie ma, reedycja byłaby zdecydowanie fajna. No a tutaj mamy LEGO Freestyle, czyli coś jak współczesne zestawy LEGO Classic, czyli mamy mieszanki klocków. Ja pamiętam, że miałem coś takiego chyba w roku 93 albo 4, miałem takie czerwone wiaderko i tam był ten taki śmieszny ludzik z okrągłą głową, która się obracała, a ludzik pasował na 4 study i było to trochę creepy, ale miałem coś takiego i to był jeden z moich pierwszych zestawów LEGO, ale to już było na pewno z poprzednich katalogów, to musiał być, nie wiem, rok 92 może, jeśli chodzi o to, kiedy to w katalogu się pojawiło. Tutaj idziemy dalej z tym freestylem. Tutaj też są takie motywy a la LEGO Friends, współczesne naturalnie wtedy to można było przyrównać do Belleville, do Paradisy i tak dalej. Zobaczcie w ogóle, co te dzieciaki tutaj robią. Ten gdzieś skacze z jakimś kablem chyba od konsoli. Tutaj też mamy w ogóle bardzo fajny napęd zastosowany na gumce. Tylko że teraz myślę, że już LEGO by czegoś takiego nie praktykowało, bo ta gumka po prostu bardzo szybko by się popsuła. No ale znowu mamy tutaj ten stół konstruktora i to jest do Duplo i do systemów, więc jakby też jest fajna opcja. Naprawdę bardzo żałuję, że czegoś takiego nie ma, bo sam bym sobie chyba coś takiego kupił, nawet robiąc jakieś warsztaty i tak dalej, można wziąć kilka takich stołów i po prostu przewozić w nich klocki, można na nich budować i to jest bardzo fajne. O! I jest rzeczone Belleville, o którym mówiłem, czyli jakby to powiedzieć, no, przeniesienie trochę Barbie do świata Lego, bo te figurki są na kompletnie innym biegunie niż na przykład mini laleczki z LEGO Friends i tutaj jest naprawdę dziwnie. Pod tym <laughs> kątem mnie to troszkę przeraża. No i jeśli chodzi o to, co znajdziemy w środku, to mamy tutaj w ogóle jakiś komiks, a tak prezentowały się te zestawy, bo były tutaj dość niestandardowe elementy w postaci takich gotowych schodów, grube płytki, te konie, które też bardzo kojarzyły mi się z Barbie. Ja w ogóle pamiętam, że kiedyś z Happy Meala w Macu miałem jakąś taką Barbie na koniu. Czemu? Pewnie skończyły się Hot Wheelsy, bo wtedy zawsze to było tak, że Hot Wheelsy i Barbie były w tym <laughs> samym czasie w Macu. No i pewnie rodzice kupili mi Barbie na koniu, bo obciąłem jej włosy, jak dobrze pamiętam. <laughs> Bardzo ten koń mi się kojarzy. A tutaj jest Paradisa, czyli Takie Lego City, które było niby trochę przeznaczone bardziej dla dziewczynek, czyli znowu coś na modłę Lego Friends, ale w ogóle ja tego tak nie traktowałem, bo mamy tutaj naprawdę bardzo fajne zestawy. Zobaczcie na te płytki bazowe. Tutaj mamy z takimi uwypukleniami, tutaj mamy płytkę, gdzie mamy fragment plaży i morze. To jest naprawdę bardzo świetna opcja. No i tutaj też były jakieś delfiny, żaglówki, naprawdę fajna seria. I w ogóle to była taka, wiecie, chillerka nadmorska i tak dalej. Tutaj jest już Lego City, nazwane po prostu miasto i zobaczcie, co wtedy się działo. Mamy tutaj naprawdę niektóre bardzo duże zestawy, szczególnie lotnisko. To jest naprawdę obszerny zestaw. Zobaczcie, ile płytek bazowych znalazło się w tym zestawie. Ja pamiętam, że te lata 90. dla mnie to był taki moment, kiedy ja po prostu miałem głównie jakieś małe zestawy. No a te duże to po pierwsze były kosmicznie drogie, a po drugie też z dostępnością jakoś to było wtedy dość mocno przeciętnie. Ale myślę, że jeszcze starsi ode mnie mogą powiedzieć, jak to źle wyglądało pod koniec lat 80. na przykład. Ale idziemy dalej, jesteśmy nadal w Lego City, tyle że teraz w porcie i znowu bardzo duży zestaw, port wakacyjny. No a tutaj mamy na przykład komendę policji i w porównaniu z tymi współczesnymi posterunkami zobaczcie, jak ten zestaw był głęboki. Jeśli chodzi o to, ile tutaj było elementów, pewnie ich było mniej niż w tych współczesnych komisariatach, ale nadal zabudowa bardzo podobna. No i nieśmiertelny zestaw, ruchome centrum dowodzenia policji, coś, co jest reedytowane w każdej kolejnej fali Lego City. Co kilka lat dostajemy jego nową wersję. No i tak to wygląda. A tutaj mamy na przykład w tej patrolowej łodzi policyjnej system syren. I on robi uj, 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 zatkajcie uszy. No sorry, za późno. Dobra, <laughs> idziemy dalej. Tutaj mamy z kolei wyścigi samochodowe i zobaczcie, ile zestawów z Lego City było w jednym katalogu. Okej, wtedy katalog był wydawany na cały rok, a nie dwa razy do roku, ale nadal było tego naprawdę dużo. No i tutaj tak sobie patrzę, czy jest mój pierwszy zestaw LEGO. O, jest! 6670 to był mój pierwszy zestaw LEGO. I to już kilka razy mówiłem, że złamał mi się ten wichajster, który służy do holowania. No ale tak poza tym to tutaj jeszcze bardzo ciekawy zestaw. O, to jest ten obóz górski. Zobaczcie, jest koń, jest płytka bazowa, jest troszeczkę zabudowy. Kurczę, fajne to było. To było naprawdę bardzo proste, ale mimo wszystko miało to swój urok. Tyle, że widać, jaka jest ewolucja choćby w tym, jakie mamy dostępne elementy, ale niektóre z tych elementów nadal są dostępne. Choćby ta roślinność, którą tutaj możecie znaleźć, no to zobaczcie, jak dużo tutaj jest nadal używanych elementów roślinnych. Szkoda, że nie mamy teraz znaków drogowych dostępnych w takich paczkach, bo by się przydały. Czy też takie zestawiki uzupełniające z minifigurkami. Tyle, że teraz mamy właściwie gazetki, więc z nich też możemy uzupełniać sobie stan ludzi w naszym mieście LEGO.
A tu jest pociąg, wagon naprawczy z dźwigiem, no i to wygląda na dość zaawansowany konstrukcyjnie zestaw, ale pociągów jest zdecydowanie więcej, no bo zobaczcie, jest pociąg towarowy, jest taki Euroexpress, jest też stacja przeładunkowa i cała masa wszystkiego, co można tutaj podpiąć sobie pod pociąg i pod tym kątem zdecydowanie wtedy było lepiej pod kątem wyboru, bo tych zestawów po prostu było naprawdę bardzo dużo, a teraz mamy dostępne na bieżąco dwa pociągi plus zestawy z torami, które też zresztą wtedy były, bo mieliśmy zwrotnice oraz łuki i proste odcinki torów. Tutaj jeszcze mamy dwa takie małe stateczki, które są gdzieś wrzucone i przechodzimy do piratów, a tych naprawdę było dużo, no i wtedy mieliśmy piratów oraz Islandersów. No i jeśli chodzi o piratów, to przede wszystkim Czarny Rekin 2, tutaj nieco mniejszy, czyli Gwiazda Morza, no i jeszcze zestawy takie uzupełniające oraz kryjówkę kapitana Rogera, a tutaj mamy Islandersów i Tropikalna Wyspa to jest zestaw naprawdę fantastyczny. Zobaczcie, jak on jest rozległy na dużym baseplate, tylko nie pamiętam teraz, czy to były dwa oddzielne, czy jeden duży, ale chyba były dwa oddzielne, one tutaj łączyły się na łuku. Tutaj jeszcze mamy nieco więcej zestawów, które mogą nam to wszystko rozbudować. Pamiętam, że miałem tron Kahuki i można było pod nim schować właśnie tą skrzynię ze złotem. Idziemy dalej, jesteśmy teraz na zamku. No i tutaj też jeszcze to był taki moment, gdzie tych zestawów było w miarę dużo. Z tych wszystkich, które tutaj widzę, na pewno miałem tego Króla Lwa. To w ogóle pamiętam, że kiedyś byłem z mamą na zakupach i widziałem ten zestaw i mama mi go kupiła. Czy coś z tych setów miałem? Dobre pytanie. Nie pamiętam, bo na pewno miałem jakieś zestawy z Castle z poprzednich lat, które po prostu były dość długo dostępne i wtedy, tak jak mówię, ta dostępność Lego była nieco dziwna, nie tak jak teraz, że jak znika to z dystrybucji, to po prostu już tego nie ma. No i jest Aquazone. To był nieśmiertelny zestaw urodzinowy. Pamiętam, że kiedyś z okazji urodzin dostałem ten zestaw w dwóch sztukach od dwóch kolegów, ale w ogóle Aqua Sharks, tutaj w ogóle jest bardzo mało tych zestawów. Zaraz zobaczymy, czy na kolejnych stronach są. Nie. No to trochę bida, może w katalogu na 96 rok było ich więcej. No i jeśli chodzi o to, co możemy tutaj znaleźć, no to zobaczcie, z Aquanautów mamy tylko dwa zestawy pokazane w katalogu, czyli bazę, mamy też tą łódź podwodną, którą kiedyś wam pokazywałem na kanale, w formie Mizba zresztą. A jeszcze dalej są już zestawy kosmiczne. O, i ostatnio tego robota, nie, to nie był ten robot, tego, przepraszam bardzo, wielkiego robota widziałem u Patryka Klockowizji, miał to na półce. No a tutaj mamy jednoszynową kolej kosmiczną, czyli kosmicznego monoraila. Bardzo ładnie ten zestaw wygląda, naturalnie z napędem. No i myślę, że to też jest taki mokry sen wielu dorosłych fanów LEGO współcześnie, bo jak patrzę na te zestawy tak z perspektywy tego, jak dzisiaj wyglądają sety z LEGO, no to mimo wszystko one są dość archaiczne, one trochę trącą myszką.
Ice Planet to była seria naprawdę bardzo fajna, szczególnie przez te transparentne szybki, przez to, że to było takie właśnie biało-niebiesko-pomarańczowe. Mieliśmy tutaj też takie magnesy jak w Aquazone, no i dużo też takich małych zestawów, a oprócz nich naturalnie baza, czyli w tym wypadku centrum dowodzenia oraz krążownik, który też tutaj się pojawiał. No i tutaj jeszcze Model Team, zobaczcie, to jest taki powiedzmy kreator ekspert na tamte czasy i ten Hot Rod naprawdę wyglądał świetnie. A co tutaj widzimy? Naklejkę i to naklejkę, która nie jest naklejana na jeden klocek, a na kilka. Więc już wtedy można było na naklejki narzekać. Tutaj z kolei są zestawy dla początkujących konstruktorów, więc idziemy w takie tematy legowo-technikowe, tyle że zobaczcie, tutaj rzeczywiście są takie bardzo proste modele, które rzeczywiście nie mają sprawiać problemów, ale jeśli chodzi, tak sobie teraz patrzę, samochód wyścigowy? To jest samochód? To jest motocykl. Kto to tłumaczył w ogóle? Teraz zacząłem zwracać uwagę na to, że tutaj może być więcej złych tłumaczeń. O, na pewno miałem tego go-karta i pamiętam, że w ogóle te ludziki technikowe były bardzo fajne, były nietypowe i można było też kupić taki zestaw uzupełniający, gdzie w środku znaleźliśmy trzy figurki. Tutaj nieco więcej zestawów i to były też zestawy uniwersalne do konstruowania i też zobaczcie, że Lego Technic w tamtym czasie to przede wszystkim były briki, które miały dziury na piny i aksle i można było po prostu sobie to budować w formie raczej takiego obramowania do konstrukcji. I tutaj z pozostałymi zestawami jest podobnie, czy w przypadku poduszkowca, czy tej pogłębiarki. Tutaj też była taka walizka Lego Technic, gdzie było sporo elementów, można sobie to było przenosić. No a tutaj już mieliśmy pneumatykę i to była taka pneumatyka bardziej zaawansowana niż te dzisiejsze obciachowe pompki. To myślę, że tak trzeba to nazwać bez żadnego okłamywania się. Fajnie to wyglądało, tylko że tak jak mówię, no teraz jak sobie popatrzymy na przykład na taki bolid w stylu F1, tylko to akurat jest Formuła Indy, no to raczej te zestawy nie mają startu do tych, które mamy dzisiaj, no albo na przykład to super auto. Serio? Wygląda naprawdę źle. Myślę, że bryła może kojarzyć się z Tumblerem Batmana, ale nadal to wygląda słabo. To wygląda jak jakiś bardzo we wczesnej fazie projekt prototypu przygotowany i wydaje mi się, że to raczej no nie będzie wzbudzało zbyt pozytywnych emocji, ale na przykład tutaj jak jest opcja zbudowania takiego dinozaura, to myślę, że sam bym sobie to zbudował i tutaj mieliśmy taką konsoletę do sterowania, naprawdę całkiem fajna sprawa, ale no umówmy się, ten rok 95 to w duplo, nie była jakaś wtedy wielka rewolucja w stosunku do tego, co widzimy dzisiaj, ale w tych pozostałych zestawach raczej pachnie mi to nostalgią, pachnie mi tym, że tamten czas mógł po prostu lepiej smakować, ale jak realnie patrzymy na te zestawy, to one nie są w żaden sposób zaawansowane. One są dość proste, ale też mieliśmy wtedy bardzo ograniczoną paletę elementów i myślę, że mogę powiedzieć to, co mówię najczęściej. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!